Siemano, z tej strony Perel Minecraft, jesteśmy dzisiaj na Bedwarsach. Na Hypixelu jest ze mną Kubak, przywitaj się Kubuś.
Siemka.
Jest ze mną Ponczuś, przywitaj się Ponczuś.
Cześć, cześć.
No może Pączek opowiedz, co dzisiaj zrobimy w dzisiejszym odcinku.
Naszym celem na dzisiaj jest wygranie arenki i zlikwidowanie czerwonych, żółtych oraz niebieskich. A naszym pobocznym questem jest zachęcenie was do subskrypcji tego kanału, a jeśli już to robicie, zapraszamy także do lajkowania, komentowania i przesyłania filmów znajomym.
Właśnie tak. Jest. Kubuś, może chcesz coś dodać?
Nie, chyba nie. Chyba wszystko powiedział Pączek.
Rozumiem, rozumiem. Także, no co, ja jestem już na diamentach. Żółci mają stra... <laughs> Spadł. Żółci mają strasznie obudowane łóżko, dobrze. Ja bym kupił trapa.
Też mam diaksy.
Masz wełnę. Albo nie, to endstone'em to robisz. Dobra, ja kupuję trapika. Trapika Bambika. Kurde. Dobra, odłożę żelazo. Mm, ja bym poszedł na środeczek, mimo że tam są czerwoni.
Można.
Robić moonwalka? Generalnie wydaje mi się, że zdominowaliśmy naszą część yy, mapy, ponieważ jesteśmy dobudowani do każdych diamentów z obu stron. Oraz, tak jak pewnie zauważyliście, budujemy się już do środka. Czy ktoś dokończył ten mostek? Dokończył. Yy, wydaje mi się, że mamy najlepiej obudowane łóżko. Trzeba to zawdzięczyć Pączkowi.
Uwaga na tych żółtych.
Trzeba to zawdzięczyć Pączkowi, ponieważ gdyby nie on, gdyby nie on, to byśmy przegrali naprawdę dużo gierek. To jest nasz motor napędowy.
Prawda.
A dziękuję.
Dobra, żółty generalnie chyba jest A F K. No. Chociaż? Chyba jest. Dobra, jestem do góry już. Yy, tak. Niebiescy budują się na środek. Żółci się już dobudowali.
Czerwoni też się dobudowali.
Nie.
Czerwony idzie w stronę niebieskiego.
Czerwoni strasznie łóżko mają obudowane. Martwi mnie to.
A pomogę temu czerwonemu.
Dobra, mamy dwa diamenty.
Ja mam osiem.
Ja nie pomogę temu czerwonemu. No powiem wam, że na niebieskich przydałby się fireball. Co najmniej
Mówisz?
O, T N T.
jeden. No i znowu budowniczy, jak ja nie lubię tych typów.
No tak. Trzeba przyznać jednak, że to jest najgorsze, co mogło być. Yy, kupiłeś zbrojkę?
No z dwóch stron mnie biją.
Tak.
Okej, ja sprawdzę, jak tam żółci mają obudowane i może bym się do nich kopsnął.
Żółty idzie, żółty idzie.
Trap triggered.
Siemano. No i nie zdążył nawet nic zniszczyć. Proszę odejść. Teren prywatny.
Idę kupić z powrotem nasze ulepszenia.
Panie, to budowanie ci nic nie da. To potrzeba coś więcej niż jakieś klocki na mnie. No.
Chodźcie do żółtych może.
A.
Już.
Ja będę się...
Albo chociaż odebrać moje dwa emeraldy.
Ja już idę.
Tutaj oni mają tak, drewienko, endstone. Idziesz, idziesz, chodź, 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 szybciutko, szybciutko. Bo oni zaraz kupią firebola, ale to dobrze, bo zmarnują dużo.
Niebiescy już na środku.
Wiem właśnie. Mają firebola? Ktoś z nich? Dobra, mają, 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 mają. Chodź, chodź, szybko, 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 szybko.
A gdzie ty jesteś?
Yy, u żółtych, u żółtych. Mam dwa emeraldy.
A to idę.
Dobra, wyrzucam, dwa, wyrzucam te emeraldy.
Ja mam trzy, więc no, bez lipy.
Eee, jeszcze tyle mieczyków kupiłem.
Jeden diaksików.
Ktoś ulepszył piecyk?
Jeśli możesz.
Nie?
Nie. O, właśnie tak leci mocno.
No, a tak porozwalane to jest strasznie.
Kurde, brakuje mi jednego diamenta do sharpnessa.
Cztery odkładam.
Okej. Pączek już zaciera łapki.
Oho.
Niebieski się chce się do nas przejść.
Mm, ja bym niebieskiemu nie radził.
Ja pójdę sobie po diamenty. Ufam ci, Kubuś.
Na luzie zepchnąłem go.
No i brawo.
Ja tak, pozbieram sobie.
A jak coś, to mamy dalej ten.
Pozbieram sobie to, to mi się przyda.
E,
A trap triggered mamy włączony może?
mamy.
Dobra, idzie tu niebieski, widzę.
No dobrze.
Idzie do nas niebieski.
Dobra, ja jadę do nich.
Jak mnie denerwuje ten żółty.
Jestem u niebieskich.
Czekaj, ja przytrzymam niebie...
Napierają z dwóch stron.
Niech ktoś trzyma niebieskiego.
Ja spadłem.
Ja jestem na niebieskich wyspie.
Ja już się odradzam.
W sensie niebieski już zepchnięty. Weź kup firebola i zepchnij tego żółtego.
Oj, nie wiem, czy nie wiem, czy będę miał. O, mam, nieważne. Dobra, już się robi.
Szybko, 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 szybko. Już nieważne, już nieważne.
Papa.
Ale ci żółci mnie denerwują, nie? Oni tak nam tu zabudowują.
Dobra, generalnie niebiescy tak średnio ogarniają gierkę.
W ostatnim czasie nam ci żółci działają na nerwy mocno. To mi musicie przyznać.
No.
Dobra, teraz muszę kupić narzędzia.
Robię sobie narzędzie. Oj, tak samo.
Niebiescy zostali przytrzymani długo na bazie, więc oni tam jakoś nie pozbierali giga rzeczy.
No to prawda.
A oni się tam zajmowali mną właśnie, nie wiem czemu. Może im się spodobałem? Jak myślicie? Jak myślicie, zostawcie komentarz z waszym zdaniem.
O, nic mnie tak nie maduje jak te dzieciaki, co się budują do góry.
No też tu mam takiego jednego.
Przysięgam.
Potrzebuję fireballa. Jednak nie. Jednak ten niebieski jest.
Żółci tak robią. Brawo. To zostali nam tylko niebiescy.
Staram się rozprawić z niebieskim.
Dobra, no.
O! A się ciekawie, co to było na ziemi, a to chłop na niewidce.
Dobra, ale to dobrze, bo teraz go widać.
<laughs>
Jezu. Jak się przestraszyłem.
Ej, chodźcie do niebieskich, chodźcie do niebieskich.
To poczekaj, bo trochę trzeba ogarnąć.
Niemieckich. Chodźcie do niemieckich. O, żółty tu idzie.
To niech ktoś zostanie. Ponczuś albo Maciek.
Czekaj, czekaj.
Aha, tam do nich.
Shit, jak dostałem knoka!
O, widzę.
O, żółci nie mają łóżka, to jest dla nas bardzo dobrze.
Dobra, ale to dobrze. <laughs> Żółty zginął w ogóle, final kill. Porzuciłem mu T N T na głowę.
E, żółty, ja żółtym rozwaliłem.
No to już niebieskich.
No ale final killa.
Nie! Akurat teraz mnie zlagowało!
O Jezu, ej, ja prawie spadłem.
Jezu, takiego laga dostałem mocarnego.
Ej, kto te T N T tu wyrzucił?
A weź się.
Nie mam, nie mam pojęcia, ale przez trzy sekundy widziałem tylko jeden obrazeczek. Biłem im na bazę. Niefartownie.
O, żółty na środku coś kombinuje. Niebieski chyba do nas idzie. Weźcie go tam ogarnijcie.
Nie, wypchnąłem się swoim T N T.
O, o ogarnijcie tam tego niebieskiego.
Robię się.
Jednego zepchnąłem.
Ja zrobię wycieczkę do niebieskich.
E, żółty się chyba na środek idzie, bo mi się wydawało.
Cześć, panie niebieski. Yy, tymi blokami to mi za dużo damage'a nie zadasz, wiesz? Jak on bije tym?
Oni tylko pierwsze dwa hity mają dobre, a potem już nie umieją klepać.
Dobra, mają łóżko rozwalone generalnie.
Git, git, git. Tylko nasze chronić.
A faktycznie.
Rozwaliłem im. Bo po tym jak ich dojechałeś, to oni się wrócili, bo wiesz, jabłko i tak dalej.
No, no. Czyli byłem znowu wabikiem.
<laughs> Nie, byłeś przydatnym człowiekiem, nie wabikiem.
Przydatnym wabikiem.
Nie mów tak.
Sorry.
Dobra, niebiescy są mad. Zniszczyłem im most. Będą musieli trochę posiedzieć tam. Yy, żółty jest na środku. Co on tam robi?
U mnie tak hitnęło.
Widziany żółty nam go bił, ale już niestety nie żyje.
Ale mnie śmiesznie hitnęło. What? What?
To jeden żółty, trzech niebieskich.
O, do góry są.
Ja zabudował tu.
Niebieski tam idzie. Może uda mi się jakoś to... No akurat się zatrzymał. Aj.
Co on zrobił? Co on zrobił? Dobra. To było okej. Spalę jednego emeralda.
Zamykamy, zamyk... O. Nie, prawie doskoczyłem.
Pokazać klasę. Jeden. No i drugiego nie udało mi się zrobić. Dobra, pokazałem pół klasy. Nie jest źle.
Ja! Od upadku umarłem. Yy, mamy obsydian generalnie?
Nie.
Bo widziałem kogoś w zbrojce.
Jest.
Mamy tylko dwóch niebieskich.
Mm.
Nie ma co się przejmować.
Ja idę tankować to na niebieskim, <laughs> ja po prostu idę ich puszować.
E, pozbieraj ktoś po drodze ten diamenciki.
Ja idę.
No ja już jestem u nich.
Ja też.
Oni są tam wszyscy?
Nie wiem.
E, niebieski jeden jest u czerwonych.
O, przedać się właśnie.
Dobra, dobra. Ja tam pójdę.
Ten co most budował w ogóle.
<laughs> A widzicie ten most do góry nad niebieskimi? Tak, dwóch jest niebieskich tutaj.
To idę, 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 idę.
Też nadchodzę. I kończymy tą rozgrywkę. Innej opcji nie ma. Ja tu na trzeciego przyszedłem, siema.
Dobra, G G.
G G.
Dziękujemy za oglądanie, to by było na tyle. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i na razie.
I know. Ej, chcę zaznaczyć tylko, że my mamy trzy pierwsze miejsca.